Byli sobie dwaj bracia i ojciec. Na zaginionym lądzie. Nikogo nie było. Raz ojciec wyszedł i nigdy nie wrócił.
Ach, jaka to była męcząca noc.
Nie mogłem spać, wiesz?
Ja, ja mogłem, ja zasnąłem jak kamień. Ej, to coś jest, to chyba jest, to chyba jest list.
Ej, a gdzie jest nasz tata?
Właśnie, ej, gdzie nasz tata?
E, ej, a mówi...
Weź przeczytaj list, dobra?
Ej, a, a mówi...
Ty przeczytaj list, ja się rozejrzę w koło domu.
A... Dobra. Czekaj. E, o, tutaj wezmę, tak?
Nie ma, nie ma go.
Ha, ha, ha! Wasz ojciec nie wyruszył w podróż, tylko go zabiłem. Ej.
Kto to mógł być?
E, tata miał jakichś wrogów? E,
Chyba, chyba nie.
a coś zostawił nam? Aha.
Tak, zostawił nam dwa żelazne miecze.
Ja tu mam trochę mięsa. Ej, ale to co, go porwali w nocy? Bo właśnie coś tak się nie wyspałem. Nie, nie, nie wiem, bo ja mam twardy sen.
Dobra, z- lepiej wyruszmy poszukać.
Ej, co z tym z listem zrobić? Nie wiem. Wyrzucić go czy zachować może?
Nie, zatrzymaj.
Dobra.
Trzeba będzie pokazać go policji. Albo komuś. Zabrać pochodnie?
Yy, dobra, skup... Musimy jakoś przetrwać bez taty. Nie, musimy go znaleźć.
Okej. Może pójdźmy do miasta.
Dobra. A w którą stronę było miasto? Mówił ci tata?
Nie, trzeba jakoś samemu znaleźć. A może najpierw popolujemy na świnie.
A dobra, będzie jakieś mięsko.
Ja mam pięć tego mięsa.
A ja mam niestety tylko z zombiaka. To... Aj, jednak mogłem być grzeczny, zostawiłby mi więcej mięsa. Aj, trzeba samemu sobie radzić. Czasy ciężkie. Mm.
Okej.
O, tak, widzę świnię.
Może ten.
Jeny, co to? Jeny, ej, tak jakby coś w, w mojej głowie tak szumiało, aż nie wiem, co to było. Tak.
Ja też to chyba, to chyba dlatego, że nasz ojciec.
Ej, nie wiem, czy to mam ze strachu, czy coś jeszcze tak, tak ej, nie miałem. Ej, ej,
Ja też, ej, tam są, tam jest drzewo, tam jest drzewo.
ej to, ej, to...
Może zrobimy kilofy, jak potrafimy.
No, ej, ale, ej, ale to powraca, to takie męczące. No nie?
No, ej, ej, gdzie ty jesteś? Chodź na dół, tutaj.
No już idę, już idę. Tata mówił zawsze, bądź ostrożny, jak, schodzę, jak schodzisz z góry.
Gdy Kładosz szedł, w tej chwili coś stało za wieczorem. Aaa!
Ej, co to było? Co to było?
Już idę, już idę. Co się stało?
Nie wiem, jakby coś mnie dotknęło.
Ale ja mam cały czas te, takie... Ja mam cały czas nawróty.
O, już się uciszyły.
Owce terrorystki. Nie idź do nich. Nie, nie idź do nich, mówię ci, to jest samo zło.
Nie, te po... tylko czarne owce to są owce złe.
Nie idź do nich. Tępi...
Tak ojciec mi mówił.
Tępić je, zabić.
Znaczy nie, trzeba... Przykro mi, owieczki, że musimy was zabić, ale nie mamy wełny na łóżka.
Owce terrorystki. Zobaczysz, jak, jak ich wszystkich nie wybijesz, to jak będziesz spał, to zobaczysz, obudzą cię i zją, i zjedzą. Ej, ty, a może owce porwały tatę?
No nie, aż owce nie są aż tak przebiegłe. I owce nie umieją pisać.
A no, a no właśnie. Za głupie są, niestety.
O kurde, ten, ten nasz piękny domek.
Trzeba go zostawić.
Przeżyliśmy te piękne chwile.
Tyle tata go budował.
My też mu pomagaliśmy. Tyle krwi i potu.
No. Teraz w końcu trzeba sobie samemu radzić. Ale ja nie, nie odpuszczę, dorwę, dorwę tego, kto skrzywdził tatę. Uff.
Okej, trzeba będzie kończyć naszą podróż i zatrzymać się na chwilę, zrobić mały obóz.
No. Ziemiankę robimy?
No, sprawdź na list czatowy. Tam chyba coś, tam chyba ci coś przyszło.
Aha, dobra. No, to do następnego odcinka.
Okej, będziemy kończyć mm, naszą podróż na dziś.
No.
Trzeba będzie trochę odpocząć, siądźmy przy tym i skończmy naszą podróż.
Aha, tak. Jesteśmy na serwerze Fingers. Wszystko odbyło się dzięki y, użyczenia nam tego serwera. Jak widzicie, jesteśmy sami na serwerze. Mamy specjalny warp. Wszystko, y, całe I P,
Uuu, cześć. Haha.
całe I P będziecie mieli w opisie. I dziękujemy użytkownikowi Saigon za użyczenie serwera oraz y, pozwolenie nam w spokoju kręcić. Żegnam się z wami.
I P serwera będzie podane w opisie filmów na obu kanałach.
U mnie wyświetli się teraz nad moją głową. Żegnam się z wami, pan Misiu pięćdziesiąt trzy i...
Kuczer kropka p l właśnie, nara, nara wszystkim.